Siemanko ziomeczki. Dzisiaj pokażę wam mój nowy serwer. Tutaj macie informacje i w ogóle y, chciałem zrobić posta na YouTube'a, że startuje mój nowy serwer, ale pomyślałem, że w formie filmiku to będzie lepsze. Jak wbić na serwer? Dam wam w opisie. Wiem, że dawno nie było odcinków, ale taki duży odcinek, myślę, że takie dwadzieścia minut. Myślę, że będzie spoko. dwadzieścia pięć nawet. I teraz tak, informacja na razie tutaj jest koniec, że nowy serwer serwerowy bez modyfikacji pluginów. Rób co chcesz, tylko nie psuj zabawy innym. Waluta serwerowa to złoto, więc złota nie wrzucajcie. Teraz serwer jest na razie w wersji beta. I tutaj macie, że y, sorry za dużo więzienia i spacerniak. A przecież macie to świetnie. Więc jeśli jesteś nowy, tutaj masz budynek ratusz i tam możesz sobie odebrać jeden i pół staka golda na start i za to kupisz sobie domek, który jeszcze chcesz, jeszcze nie. Oczywiście domyślnie to jest yy, survival. I teraz patrzcie. Macie złoto na start, macie tam areszt, zgłoszenie przestępstw i sąd macie tam. Jeszcze sądu nie ma. I aresztu, areszt się buduje. Teraz patrz. Proszę, patrzcie. Tutaj pracuje tutaj gościu. I przychodzi do, do niego typek, nie? I mówi, poproszę półtora staka golda, bo jestem nowy. To ten, ten musi sprawdzić tutaj książkę i wpisać jego nick. Powiedzmy super, super Marek, super Marek. I proszę bardzo, daję mu jeden i pół staka golda. I później jak super Marek przyjdzie jeszcze raz, to on sprawdza tą książkę, czy on już brał to złoto, czy nie brał tego złota. I jak brał, no to mu po prostu na razie mówi, że pan już brał złoto i są dwie opcje. Jak będzie chciał dalej to złoto, albo yy, robi, przepraszam, zapomniałem, albo będzie chciał nadal to złoto, to wtedy. I w ogóle jak doświadczycie jakiegoś napadu, cokolwiek, a jesteście daleko od spawnu, no to macie dziewięć dziewięć siedem, dziewięć dziewięć siedem. Spamujecie tym, żeby na pewno was Ktokolwiek kto będzie pracował w policji, który jeszcze nie ma ten, i on wam odpisuje: jestem z policji, dzień dobry, w czym mogę pomóc? No to y, ratnik, mówicie, gdzie jesteście, mówicie, co się stało i sprawa jest zgłoszona tam i później będzie realizowana w sądzie. Dobrze. Areszt, zgłoszenie przestępstw i sąd. Sąd będzie zrobiony tak, że tu będą takie drzwi do sądu, tam będzie taki duży pokój, w którym będzie sąd. To jest zgłoszenie przestępstw, które wygląda po prostu tak, że gościu ma tutaj sobie jakiś taki notatnik w ekwipunku i zapisuje te wszystkie przestępstwa, później idzie z tym na policję i zgłasza, idzie z tym do sądu i zgłasza. O, idziemy, o, i sobie save. Areszt to najgorszy. A niżej areszt normalny, mówiłem, że jeszcze beta, niektórych rzeczy nie ma. Na przykład domów na wynajem, sądów. I po prostu to wygląda tak, że czekamy na noc. Najpierw czekamy na noc. Serio? W trakcie odcinka musiałaś bić? Bić mi na chatę w trakcie odcinka. Dobra, już idź. Idź, bo nagrywam odcinek. Tak, już. Dobra. To była moja siostra, jak coś. Teraz to po prostu wygląda tak, że czekamy na noc, pychamy ich tu, zamykamy bedrockiem. Nie, najpierw każemy się przespać i później po prostu rozwalamy go i zabudowujemy bedrockiem, żeby nie miał oczywiście itemów. Tu tak, tak samo i tutaj jest takie coś, że żeby tutaj sobie wejść, to jest dużo takich trochę gorszych. No to muszę przejść parkura, bo inaczej po prostu zostaną zabici, a ich item włożymy do lawy. I tutaj macie normalne cele. To już jest normalne więzienie. I macie normalne cele. Tych cel tutaj jest bodajże jedenaście albo trzynaście, nie pamiętam. Tutaj macie parkour. Jak komuś się nudzi w tylko to sobie ochroniarz.
Chcesz paluszki rypnę?
Nie, nie chcę.
Okej.
Tutaj macie jeszcze cele różne jakieś. Tutaj macie parkour na kolejne piętro, którego jeszcze nie ma, ale tutaj już nie będzie cel, tylko będą stołówki, odwiedziny i tak dalej. Tu jeszcze mam zrobić spacerniak, zrobić wszystkie domy na wynajem i tak by ogólnie wyglądał ten serwer, nie? Na razie. Oczywiście Czyli wtedy, kiedy ja to nagrywam. Tak jak coś, to jest dwudziestego maja. Teraz jak to nagrywam. Oczywiście dwa tysiące pierwszy rok. Ja możecie sobie to przeczytać. A, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Bo jak chcecie zrobić złoto, możecie albo kopać, albo kopać, albo na przykład poprosić o zatrudnienie, na przykład tutaj w złocie na start. Możecie pracować jako ochroniarz w, w, w więzieniu, nie w banku. Będzie jeszcze bank, możecie jako bankier pracować, możecie pracować jako wędkarz, możecie pracować jako policjant, strażak, lekarz, bo też będą takie usługi, jak najbardziej możecie jako weterynarz. Opcji jest po prostu dużo. I myślę, że <laughs> wiele osób zamiast kopania wybierze po prostu pracę. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeśli, jeśli nie możecie wejść, wejść na serwer, w sensie w takie, co, w tak, taka sytuacja, że po prostu klikacie w serwer i nie możecie połączyć ze światem, to yy, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, serwer jest czynny mniej więcej od dwunastej do tak powiedzmy dwudziestej. Więc w innych godzinach, a i też ratusz od piętnastej do dziewiętnastej. I w tych godzinach albo od jedenastej, myślę, że go uruchomię. Od jedenastej myślę, albo w sumie nie wiem, kurczę. Może od dziewiątej, nie do dwudziestej, od dziewiątej do dwudziestej. A i jak budujecie na przykład jakiś dom, powiedzmy tutaj chcecie sobie zbudować dom w jeziorze. W ogóle mam fajny pomysł na dom w jeziorze. Mogę wam napisać w opisie albo zrobić o tym osobny film. To po prostu musicie tutaj pójść na i ratusz będzie miał jeszcze jedno piętro, myślę, że trzy piętra będzie miał. I na drugim piętrze będzie moja siedziba, oczywiście jako prezydenta. A i jeszcze jedna rzecz. Cały ten świat, cały ten świat rządzi jeden prezydent, jeszcze parlament i tak dalej, i tak dalej. Co jeśli nie chcecie tego stracić, bo też jest taka możliwość, to po prostu wchodzicie do mojej, do mojego biura, mówicie, piszecie na czacie, że chcielibyście zasejwować y, serwer, nie? Chcielibyście zasejwować go i podajecie powód, na przykład budujecie jakoś tutaj jakiś dom.
i nie chcielibyście nie stracić tego i wychodzicie z serwera, no to po prostu idziecie tam, mówicie, że ja chciałbym zasejwować serwer, ponieważ i tu podajecie powód. I tak by to wyglądało wtedy, ja się zgodzę albo nie, albo jakikolwiek admin. Yy, ja się zgodzę albo nie i wtedy sobie możecie spokojnie wychodzić. Ja wtedy wpisuję komendę save all, tak, jest komenda i wtedy się zapisuje wszystko. Wtedy się wszystko zapisuje, jest super i wtedy możecie sobie spokojnie wychodzić z serwera bez obawy, że coś się nie zapisze, coś się nie zrobi. Nie? Możecie sobie bez obawy normalnie wyjść sobie z serwera. I ja też, albo jakiś admin, staramy się ten, żeby regularnie sejwować. Ale jak nie macie pewności, czy my na pewno zasejwowaliśmy, to możecie właśnie przyjść tutaj na drugie piętro będzie. No, myślę, że trzecie też kiedyś. To możecie, o, jakiś lag był. To możecie po prostu przyjść, prosić o zasejwowanie gry i po prostu ja to zasejwuję i będziecie mogli sobie spokojnie wyjść. Więc w tym odcinku to by było na tyle. O, jeszcze wschód słońca idealnie. W tym odcinku to by było na tyle. Wbijajcie na serwer i cześć!